Cześć, dziś obejrzymy sobie film, na który część z Was czekała już no, trochę, bo wspominaliście o tym filmie jeszcze w zeszłym roku. Film na kanale Tekken Tej dotyczący Tekkena cztery nazywa się O Olku, co go Tekken cztery oszukał. Osoba, którą tutaj widzicie, nazywa się Boskon, kiedyś był jednym z najlepszych graczy w Polsce w Tekkena. No i zobaczmy, co się takiego stało, że Boskon został oszukany w Tekkena cztery. Film jeszcze cztery na trzy, stąd tutaj ramki po obu stronach. Walka Swaymana bodajże z Boskonem w jakimś tam chyba półfinale turnieju. Swoją drogą cały ten film, czy cała ta walka jest chyba gdzieś też na YouTubie. No i co tutaj się dzieje? Infinite. To znaczy w Tekkenie cztery wiele postaci miało Infinity takie, że właśnie chodziło się wokół areny, punchowało przeciwnika i można było robić tak długie juggle, więc jak narzekacie na długość juggla w juggli w Tekkenie osiem, no to tutaj były Infinity i można było sobie tak wciskać, ale te Infinity nie zawsze wychodziły. Spoiler! Tak, to wszystko było gwarantowane. I zobaczcie, co tutaj się wydarzyło. Boskon tego Infinita dropnął. Tak, jeszcze kawałek. O, tutaj, widzicie? Paul był w trochę innej sytuacji i on tak jakby już tutaj się rolował. Boskon nie dał rady go trafić. Punche zostały zwiffowane. Oczywiście jest jakość słaba, ale tutaj jest czwóreczka ze stania weszła i walka wygrana.
Wiedziałem, że tak będzie.
I teraz nie wiem, czy słyszeliście, może zrobię troszkę głośniej.
Wiedziałem, że tak będzie.
Wiedziałem, że tak będzie. Ja kiedyś rozmawiałem o tym ze Swayem właśnie. Chyba że z Wojtkiem, przepraszam, jeśli pomyliłem się, o którego z braci Pióro chodzi, ale tam był taki motyw, że oni grali na sparach i już coś takiego się wydarzyło na sparach, stąd pojawił się komentarz. Wiedziałem, że tak będzie. I zobaczmy, jak Boskon na to zareagował.
Widziałeś? Jesteś tępy, to jest nieskończone.
Już drugi raz dzisiaj to samo miałeś, Paweł.
O, o, o.
Aha, bo jak ty naciskasz, to się zmienia w ten. No, stawiasz w powietrzu, a recovery robi. Ja pierdolę, ale oni są tępi, kurwa mać.
Drugi raz to samo miałeś dzisiaj, Paweł. Wiedziałem, smutne.
No bo mam zepsuty pad, kurwa, kretynie.
Ale mi, a mi jakie juggle wychodzi.
Ej, dobra, ale ty się na tym nie znasz, ty naciskasz przyciski.
Czekaj, spokojnie, mi też juggle wychodzi
Ty się na tym nie znasz, ty naciskasz przyciski. Znacie to z obecnej sceny Tekkena?
genialne. Uspokój się, proszę.
Ale ty nigdy nie, nie robisz żadnych żagli.
No, przepraszam, ja nie umiem grać w tą grę w ogóle.
Nie umiem.
Dobra, kto następny?
Ej, bracia grają, koniec.
Z komentarzami
Chcesz ją dokończyć, to na dworze.
Już nie wiem, czy się będą jeszcze jakoś kłócić.
Mega pecha,
Zaraz zobaczymy, czy jeszcze będą jakieś teksty.
Taki jest taki, a kurwa, ale czemu przespada? Co? No, y, bo to jest właśnie niesymetryczna strasznie arena.
To jeszcze taki motyw. Ja za czasów Tekkena cztery nie grałem. Wziąłem udział w jednym turnieju, ale nie wiedziałem wtedy grać w Tekkena. Wziąłem udział, bo nie miałem co robić. Z tego, co słyszałem, grano na arenie, u nas w Polsce, tylko na arenie, po to, żeby robić właśnie te Infinity. No bo ona była symetryczna, tak w kształcie oktagonu.
No skończ się, no. Czwarta runda nie powinna dojść do skutku, bo przegrałeś trzy.
Ale to czemu tak liczysz, kurwa?
Tu podejrzewam, że jest edit Greya. Tak to pewnie wyedytował. A tam strzelam, że nie wiem, może Mashter w tle się śmieje.
Co graj, teraz już skończyłeś. Graj, ja, ja gram z tobą.
Teraz z kolei Wojtka chyba słychać.
A z tobą nie, a z tobą nie gram?
Ja nie wytrzymam zaraz, no. Dobra, graj, graj.
Przecież na końcu będziecie sobie mogli dać zwycięstwo, nie?
Dobra, to jest, to jest tyle. Piękny filmik i jeśli nie znaliście go wcześniej, to poznaliście go i myślę, że warto. Do zobaczenia za tydzień o tej samej porze. Na razie, cześć.